Cześć wszystkim. Dziś mamy na przeglądzie endoskop wideo Ermenrich Seek sześćdziesiąt. Ten endoskop wideo z dwiema kamerami pozwala na badanie trudno dostępnych miejsc, robienie zdjęć i nagrywanie wideo. Zapewnia dobry kąt widzenia siedemdziesiąt stopni dla kamery frontalnej i siedemdziesiąt stopni dla bocznej, a także ma wbudowane oświetlenie w obu kamerach. Endoskop techniczny jest niezastąpiony w sytuacji, gdy trzeba zbadać trudno dostępne miejsca. Podczas sprawdzania stanu kanalizacji lub wodociągów, do oceny stanu sprzętu A G D lub silnika samochodu, stosuje się go również do badania konstrukcji ścian. Jak możemy zauważyć, jest zapakowany w bardzo ładne pudełko z przyjemnej jakości tektury. No to naprawdę otwórzmy w końcu naprawdę pudełko i naprawdę zobaczmy, co naprawdę jest w środku, naprawdę. Tutaj mamy sam endoskop wideo. Przewód długości jednego metra. Magnes z haczykiem na kabel mikro U S B. I osłona ochronna. Co więcej, w zestawie mamy międzynarodową gwarancję i krótką instrukcję obsługi. Pełną wersję instrukcji możecie pobrać z linku lub zeskanować kod Q R. Chcę zauważyć, że ten endoskop wideo ma pięcioletnią gwarancję na wady fabryczne, co jest bardzo miłe. Endoskop jest wyposażony w kolorowy ekran L C D o przekątnej cztery i trzy cala. Elastyczny wąż to półsztywny kabel o długości jednego metra, na końcu którego zamocowana jest kamera H D z oświetleniem L E D i kątem widzenia siedemdziesiąt stopni. Endoskop ma funkcję rejestratora, pozwala na robienie zdjęć w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p i nagrywanie wideo w rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt p. Do przechowywania danych używane są karty pamięci microSD o pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajtów. Nie ma jej w zestawie. Kamera i oświetlenie mają ochronę przed chwilowym działaniem wody, stopień ochrony I P sześćdziesiąt siedem. Endoskop działa na akumulatorze litowo-jonowym, którego jedno naładowanie wystarcza na trzy godziny ciągłej pracy. No to w końcu wypróbujmy urządzenie. Przytrzymujemy przycisk włączania, aby aktywować urządzenie.
Naciskamy przycisk regulacji podświetlenia kamery, aby dostosować jasność kamery. Następnie delikatnie i ostrożnie wkładamy sondę powoli i bardzo dokładnie w wyznaczonym i dokładnie sprawdzonym obszarze, który ma być dokładnie sprawdzony. Aby zrobić zdjęcie, nagrać wideo, trzeba nacisnąć przycisk aparatu. Ponieważ nie ma karty pamięci, nie jest to teraz możliwe. Przyciskiem M można zmienić tryb zdjęcia na wideo i przeglądanie pliku. Co więcej, urządzenie potrafi obrócić obraz o sto osiemdziesiąt stopni. Aby to zrobić, trzeba nacisnąć strzałkę w dół. Aby zrobić klatkę zatrzymaną, naciskamy przycisk OK. Można zmienić skalę obrazu, naciskając strzałkę w górę. Chcę dodać, że wideoendoskop jest dość wygodny, dobrze leży w ręce. Obudowa jest solidna, budzi poczucie niezawodności. Urządzenie wygląda ładnie i drogo. A na tym kończę. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.